Po aresztowaniu Taylora Jamesa Robinsona, podejrzanego o zabójstwo Charliego Kirka, właśnie otrzymaliśmy nowe dokumenty sądowe. Mówimy o możliwych zarzutach i kaucji. Mówimy teraz o nowym, szczegółowym harmonogramie wydarzeń i zamierzamy przedstawić go Wam na bieżąco. Witamy w Sidebar, prezentowanym przez Law and Crime. Jestem Jesse Weber. Dobrze, więc robimy tutaj coś zupełnie innego w Sidebar. Rozkładamy na czynniki pierwsze te dokumenty prawne, które właśnie dostaliśmy, na żywo, bez przygotowania. Dosłownie patrzę na to w tej chwili. To są nowe dokumenty, które właśnie zostały złożone w związku z aresztowaniem Tylera Jamesa Robinsona, 22-latka podejrzanego o zabicie Charliego Kirka. Co teraz mam w rękach? Mam oświadczenie o prawdopodobnej przyczynie. Mam postanowienie sędziego odmawiające mu zwolnienia za kaucją oraz raport oceny bezpieczeństwa publicznego. Zamierzam to wszystko omówić na bieżąco. Nie postawiono mu jeszcze oficjalnych zarzutów, ale to są powody jego zatrzymania. Chcę zaprosić do rozmowy adwokata Richiego Schonsteina, który razem ze mną omówi to na bieżąco. Oboje się temu przyglądamy. Rich, miło cię widzieć. Przy okazji, świetne tło. Czy to prawdziwe, czy to sztuczna inteligencja? Wygląda na dobry pomysł. Tak.
Nie. To jest prawdziwy dom mojego prawdziwego brata w Columbus, Ohio.
Wygląda dobrze.
Wygląda dobrze.
Dobrze. Najpierw chcę przejść do tego oświadczenia o prawdopodobnej przyczynie, które doprowadziło do jego aresztowania. Został oskarżony i omówimy te zarzuty. Zostanie oskarżony, a przynajmniej został już zatrzymany pod zarzutem morderstwa kwalifikowanego, przestępczego użycia broni palnej, powodującego poważne obrażenia ciała, utrudniania wymiaru sprawiedliwości oraz popełnienia przestępstwa pierwszego stopnia zagrożonego karą śmierci. Richu, zanim przejdziemy dalej, to są główne zarzuty, które mogą mu postawić prokuratorzy. Może to zostać w jakiś sposób zmodyfikowane. Na tym etapie wydaje się to zgodne z zarzutami.
Zgadza się. To znaczy, zasadniczo, zarzuty tutaj to morderstwo, nielegalne użycie broni palnej w miejscu publicznym, gdzie to zrobił, oraz utrudnianie wymiarowi sprawiedliwości, co moim zdaniem oznacza ucieczkę. Są też inne możliwe przestępstwa, które mogą zostać później dodane.
Przeczytam całe oświadczenie o prawdopodobnej przyczynie. Jest tam napisane: wierzę, że istnieje prawdopodobna przyczyna, aby oskarżyć oskarżonego o te zarzuty. I wierzę, że to pochodzi od zatrzymującego funkcjonariusza, chociaż sprawdzę to na końcu. Brian Davis, nazwisko funkcjonariusza, to jest w hrabstwie Utah, w stanie Utah. Dobrze. Uważam, że istnieje uzasadnione podejrzenie postawienia oskarżonemu zarzutów, ponieważ twój świadek uzyskał informacje od policji z nagrań wideo w mediach społecznościowych, kamer monitoringu Uniwersytetu Utah Valley i od świadków zdarzenia.
10 września 2025 Charles James Kirk był na kampusie UWU w Orem, Utah, na wydarzeniu politycznym. Pan Kirk jest konserwatywnym działaczem politycznym, który miał przemawiać podczas wydarzenia na dziedzińcu kampusu UWU. Dziedziniec znajduje się na zachód od budynku Law Center. Według nagrań wideo Charles miał na sobie białą koszulkę i ciemne spodnie. Siedział pod białym namiotem na dziedzińcu kampusu zwrócony na wschód. W wydarzeniu wzięły udział setki osób. Charles był otoczony ludźmi, po lewej, prawej stronie i za nim, przed namiotem. Za namiotem znajdował się chodnik, który służył do przemieszczania się do różnych części uniwersytetu. Karol trzymał mikrofon i przemawiał do tłumu. Około 12:23, gdy mówił do mikrofonu, rozległ się głośny strzał i wyglądało, że Karol został trafiony w szyję. To ciekawe, bo zrobiłem osobną dygresję na ten temat. Były spekulacje, czy nie został trafiony w klatkę piersiową, a kula rykoszetowała do szyi, ale tu jest napisane, że trafiono go w szyję. Widziano krew wypływającą z lewej strony jego szyi, gdy przewrócił się na lewą stronę. Karol trafił do regionalnego szpitala Pinagos w Orem. Przepraszam, jeśli źle to wymawiam. Karol został uznany za zmarłego w szpitalu. Śledczy obejrzeli nagrania z monitoringu Uniwersytetu Utah Valley. Śledczy, oglądając nagrania z monitoringu, zauważyli osobę na dachu Law City Center na kampusie UWU podczas strzelaniny. Od tego momentu niezidentyfikowana osoba będzie określana jako podejrzany. Na podstawie nagrań z kamer monitoringu podejrzany wydaje się być białym mężczyzną o ciemnych włosach, mającym na sobie ciemną czapkę, okulary przeciwsłoneczne, czarną koszulę z długim rękawem, z nadrukiem amerykańskiej flagi i orła, ciemne dżinsy oraz biało-szare buty z białymi sznurowadłami. Buty wydają się być zgodne ze stylem Chuck Taylor Converse. Śledzimy tę sprawę od samego początku. I wiesz, jednym z powodów, dla których możemy naprawdę zagłębiać się w te sprawy i historię, jest niesamowite wsparcie, jakie otrzymujemy od naszych sponsorów, takich jak Upside. Upside jest świetny. To darmowa aplikacja, która daje zwrot gotówki przy zakupie codziennych produktów. Więc tankuję paliwo, mogę użyć Upside. Idę na lunch, mogę użyć Upside. Kupuję coś w sklepie spożywczym, mogę użyć Upside. Dlaczego nie otrzymać zwrotu gotówki za te działania? To prawdziwy zwrot gotówki. To są pieniądze, które pojawiają się w Twojej aplikacji Upside i które przelewasz bezpośrednio na swoje konto bankowe. Gdy już masz darmową aplikację Upside, wybierasz ofertę na to, co kupujesz przez Upside. Płacisz jak zwykle, używając karty debetowej lub kredytowej. Postępujesz zgodnie z instrukcjami w aplikacji i dostajesz pieniądze. Aby dowiedzieć się, ile możesz zarobić, kliknij link w opisie, aby pobrać aplikację Upside lub zeskanuj kod QR na ekranie i koniecznie użyj naszego kodu promocyjnego Sidebar, bo wtedy dostaniesz dodatkowe 25 centów zwrotu za każdy galon przy swoim pierwszym tankowaniu.
Podejrzany ma również na plecach ciemny plecak. Podejrzany chodzi w charakterystyczny sposób. Przed strzelaniną podejrzany wydaje się chodzić ze sztywną prawą nogą i stosunkowo wolnym tempem. Zdolność podejrzanego do zginania prawej nogi wydaje się być ograniczona. Śledczy prześledzili ruchy podejrzanego na kampusie UWU od około 11:50 10 września 2025 roku. Koło 11:50 kamera UVU po raz pierwszy zarejestrowała podejrzanego idącego przez trawiasty teren na północ od Campus Drive w pobliżu 800 West. Wiedzieliśmy o nagraniu z monitoringu, ale teraz analizujemy szczegóły. Podejrzany przeszedł na południe przez parking w stronę tunelu dla pieszych pod Campus Drive. Przed wejściem do tunelu podejrzany zatrzymał się na schodach i około 11:53 wyciągnął z prawej kieszeni coś przypominającego telefon. Podejrzany ostatecznie schował to, co wyglądało na telefon komórkowy, z powrotem do prawej kieszeni spodni, używając prawej ręki. Monitoring uchwycił podejrzanego zmierzającego do centrum Loci. Około godziny 12:02 podejrzany został zarejestrowany, jak idzie po północnej stronie budynku Centrum Low City, poruszając się tym samym krokiem co wcześniej. Podejrzany wszedł do budynku Centrum Low City przez drzwi znajdujące się w południowo-wschodnim rogu budynku Centrum Low City. Koło godziny 12:15, tak. Pozwól, że tutaj to zmienię. Podejrzany zbliżał się do schodów prowadzących do wspólnej przestrzeni przy budynku Centrum Losie. Podejrzany podszedł do niskiego betonowego muru oddzielającego wspólną przestrzeń od dachu Centrum Dolnego Miasta. Około godziny 12:17 podejrzany wspiął się przez niski mur i wydawało się, że przykucnął po północnej stronie muru na dachu. Koło 12:22 podejrzany wstał i pobiegł po dachu Centrum Dolnego Miasta. Charakterystyczna kończyna widoczna na wcześniejszym nagraniu z monitoringu była nieobecna. Podejrzany pobiegł na zachodnią stronę dachu i wydawało się, że przemieszczał się wzdłuż dachu, gdy zbliżał się do krawędzi. Około godziny 12:22 podejrzany położył się w pozycji odpowiadającej pozycji strzeleckiej, leżąc przy krawędzi dachu i wyglądało na to, że był zwrócony na zachód w kierunku dziedzińca. Dach Low City Center wychodzi na dziedziniec, gdzie odbywało się wydarzenie z Charliem Kirkiem. Budynek Low Center jest na wschód od dziedzińca. Około 12:23 Charlie Kirk został postrzelony. Około godziny 12:23 monitoring pokazuje, że podejrzany nagle wstał z krawędzi dachu i pobiegł na północ, po dachu budynku Low City Center.
Podejrzany pobiegł do północno-wschodniego rogu i zbliżył się do krawędzi dachu. Podejrzany położył ciemny przedmiot na dachu i następnie zaczął opuszczać się z dachu. Podejrzany zeskoczył z dachu na trawę i pobiegł na północ przy parkingu na wschód od centrum miasta Low. Około godziny 12:24 podejrzany przebiegł na północ przez drogę kampusu. Podejrzany wydawał się nieść jakiś przedmiot, którego tożsamość nie jest jasna na nagraniu z monitoringu, więc nie wiadomo, czy była to broń. Na północ od drogi Campus Drive, którą przeszedł podejrzany, znajduje się trawiasty teren z drzewami na skraju kampusu UW. Śledczy znaleźli karabin czterotaktowy, owinięty ciemnym ręcznikiem, z zamontowaną lunetą. Śledczy zauważyli napisy wygrawerowane na łuskach znalezionych wraz z karabinem. Napisy na wystrzelonej łusce brzmiały: zauważa wybrzuszenie, O w O, co to jest? Napisy na trzech niewystrzelonych łuskach brzmiały: hej faszysto, łap, symbol strzałki w górę, symbol strzałki w prawo i trzy symbole strzałki w dół. Na drugiej niewystrzelonej łusce widniał napis: o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. A na trzeciej niewystrzelonej łusce widniał napis: jeśli to czytasz, jesteś gejem LMAO, zanim przejdziemy dalej. Więc Ryszu, to pokrywa się nie tylko z informacjami z dzisiejszej konferencji prasowej, ale też z nagraniami wideo z mediów społecznościowych. Co do tej pory zwróciło twoją uwagę?
Widziałem te nagrania wideo, jak mówisz. To nagranie krąży w sieci, a on chodzi sztywnym krokiem, prawdopodobnie dlatego, że ma karabin schowany w spodniach. Wchodzi na dach budynku, wyciąga karabin ze spodni, dzięki czemu może swobodniej się poruszać, po czym przykuca i oddaje strzał. I pojawiają się łuski. Nie znam się na tym na tyle dobrze, żeby wiedzieć, co dokładnie oznaczają te łuski, do czego się odnoszą. Widzę, że mogą, widziałem doniesienia, że mogą mieć jakiś związek z grami wideo, ale nie wiem. Ale oczywiście są one interesujące dla śledczych, mają dużo nagrań. Wiesz, żyjemy w świecie, gdzie wychodząc na spacer, na kampus czy w okolice, zawsze jesteś nagrywany i nie możesz się ukryć. I złożyli to wszystko razem, żeby pokazać, jak podejrzany wchodzi na dach budynku i najwyraźniej strzela z karabinu.
I fakt, że tak wiele z tego jest udokumentowane, wiesz, ile razy relacjonujemy sprawy, gdzie nie ma żadnego nagrania z monitoringu, nie mówiąc już o samym ataku? Wszyscy widzieliśmy tą strzelaninę, to znaczy wszyscy to widzieliśmy, niestety. Ale żeby najwyraźniej śledzić ruchy strzelca, mówili o tym na wczorajszej konferencji prasowej, ale żeby mieć to wszystko szczegółowo, to jest, i wiemy, że nagranie było. Wiemy, że wizerunek tej osoby podejrzanej, tego podejrzanego, został wczoraj opublikowany.
To jest bardzo ważne dla prokuratorów.
Tak, no i słuchaj, to jest bardzo głośna, bardzo okropna zbrodnia. To sytuacja wymagająca zaangażowania wszystkich. Chodzili od drzwi do drzwi, by zdobyć możliwe nagrania. Widzieliśmy przypadki, kiedy zaczynali śledztwo zbyt późno i nagrania przepadały. Więc tutaj zdobyli je od razu. Wiesz, byli tam tego samego dnia, następnego dnia, chodzili po okolicy, zbierali wszelkie nagrania, które mogłyby rzucić trochę światła na tę sytuację. To się opłaciło. Mają zdjęcia i nagrania wideo.
I rozmawiali też, mówią, że śledczy odkryli również odcisk buta na północno-wschodnim rogu dachu budynku Lotz Center. Odcisk buta był blisko miejsca, gdzie podejrzany zszedł z dachu. Odcisk buta jest zgodny z cechami podeszwy buta Converse Chuck Taylor. Wczoraj rozmawiali też o odciskach dłoni. Przepraszam za pomyłkę. Wierzę, że to także wysłano do badań. Prawdopodobnie sprawdzają, czy pasuje to do Robinsona. Warto zauważyć, o czym mówiłem wczoraj z Elim Honigiem, że odpowiedzialność prawna pojawiła się przed aresztowaniem. Wiesz, jedną z rzeczy, nad którymi trzeba się zastanowić, jest to, czy uniwersytet, a jesteś prawnikiem procesowym w sprawach cywilnych, czy uniwersytet ponosi tutaj jakąkolwiek odpowiedzialność. Wczoraj w trakcie mojej prywatnej rozmowy pojawiły się obawy i pytania o doniesienia dotyczące możliwych zaniedbań w bezpieczeństwie. Czy sprawdzano bilety? Czy rzeczywiście brakowało wykrywaczy bezpieczeństwa? To jednak wydawało się być na zewnątrz, prawda? Czyli na dachu. Czy sądzisz, że szkoła jest tu odpowiedzialna?
To prawdopodobnie zostanie dokładnie przeanalizowane. Każdy aspekt tej sprawy będzie bardzo dokładnie przeanalizowany, żeby ustalić, czy ktoś jeszcze ponosi odpowiedzialność, czy ktoś jeszcze był zaangażowany i czy ktoś jeszcze potencjalnie zawinił, na przykład czy ktoś powinien był zauważyć, że dostał się na teren kampusu, wszedł na dach budynku. Czy ktoś powinien był to zauważyć? Czy zapewniono odpowiednie środki bezpieczeństwa na wydarzeniu, na którym nie tylko był znany mówca, ale także setki studentów i innych uczestników? Czy zapewniono odpowiednie środki bezpieczeństwa? Nie znam odpowiedzi na żadne z tych pytań, ale te pytania na pewno zostaną zadane.
Wczoraj omawialiśmy nie tylko możliwość pozwu o bezprawną śmierć lub zaniedbanie przez rodzinę Charliego Kirka, ale też sytuację świadków tego traumatycznego zdarzenia. Zwykle mówimy tu o szkodzie emocjonalnej, ale chciałbym pójść dalej i do tego wrócić. Wieczorem 11 września 2025 roku członek rodziny Tylera Robinsona skontaktował się z rodzinnym przyjacielem, który przekazał informację do biura szeryfa hrabstwa Waszyngton, że Robinson wyznał im lub zasugerował, że dopuścił się tego zdarzenia. Informację przekazano biuru szeryfa hrabstwa Utah i śledczym UVU.
Ponownie jest to bardzo spójne z tym, co usłyszeliśmy dziś na konferencji prasowej. Ta informacja została również przekazana FBI. Śledczy przejrzeli dodatkowe nagrania z monitoringu UVU i zidentyfikowali Robinsona przybywającego na kampus UVU szarym Dodge Challengerem około godziny 8:29, 10 września. Na nagraniu widać go w zwykłej bordowej koszulce, jasnych szortach, czarnej czapce z białym logo oraz jasnych butach. Gdy śledczy spotkali Robinsona w hrabstwie Washington rano 12 września, zauważyli, że miał ubrania zgodne z tymi z monitoringu. Wow, Rich, to interesujące.
Tak, to bardzo interesujące i wiesz, jeśli to prawda, zaskakujące, że nie zmienił ubrań szybciej.
Śledczy przesłuchali członka rodziny Robinsona, który powiedział, że Robinson ostatnio bardziej angażował się politycznie. Członek rodziny skomentował niedawny incydent z udziałem Robinsona na kolacji przed 10 września 2025 roku i w rozmowie z innym członkiem rodziny Robinson wspomniał, że Charlie Kirk przyjeżdża na UVU. Rozmawiali o tym, dlaczego go nie lubią i jakie ma poglądy. Członek rodziny powiedział, że Kirk jest pełen i szerzy nienawiść. Członek rodziny potwierdził też, że Robinson miał szarego Dodge'a Challengera. Śledczy ustalili, kto był współlokatorem Robinsona. Śledczy przesłuchali współlokatora, który powiedział, że Robinson zażartował na Discordzie. Śledczy zapytali, czy pokaże wiadomości z Discorda. Otworzył aplikację i pokazał śledczym kilka wiadomości, pozwalając im robić zdjęcia ekranu, gdy każdą z nich prezentował współlokator Robinsona. Te zdjęcia przedstawiały różne wiadomości, w tym treść rozmów między kontaktem w telefonie o nazwie Tyler z ikoną emoji, a urządzeniem współlokatora Robinsona. Treść tych wiadomości, zmieniając tutaj, obejmowała wiadomości powiązane z tym kontaktem. Tyler stwierdził, że musi odebrać karabin z miejsca ukrycia. Zostawił karabin w krzakach. Pojawiły się wiadomości dotyczące obserwowania miejsca, gdzie karabin został pozostawiony, oraz wiadomość o tym, że karabin został zostawiony owinięty w ręcznik. W wiadomościach wspomina się też o grawerowanych pociskach, lunecie i wyjątkowości karabinu. Wiadomości od kontaktu Tylera wspominają również, że zmienił on ubranie. Na podstawie tego oświadczenia sądzę, że istnieje podejrzenie, że Tyler Robinson popełnił zabójstwo kwalifikowane przez zastrzelenie Charliego Kirka, narażając innych na śmierć, bezprawnie użył broni palnej i utrudniał wymiar sprawiedliwości, ukrywając karabin użyty w strzelaninie. Dobrze, pierwsza rzecz, którą chcę tutaj omówić, Richu. Teraz widzisz, dlaczego jest oskarżony o zabójstwo kwalifikowane. Jest tu wymieniony przepis o zaostrzeniu kary. Mówią, że można to uzyskać z powodu przestępstwa zagrożonego karą śmierci, prawda? Najpoważniejsze przestępstwo w Utah to takie, które stanowiło zagrożenie dla innych osób w tym tłumie, nawet jeśli padł tylko jeden strzał w kierunku Charliego Kirka.
Tak, myślę, że właśnie dlatego to tam jest i to również dotyczy kwestii kaucji. Mogą istnieć inne sposoby zaostrzenia tego ze względu na powagę tego przestępstwa. Musiałbym spojrzeć na konkretny przepis, o który chodzi, ale fakt, że wydaje się to być motywowane politycznie, może również mieć znaczenie. Ale tak, strzelanie zasadniczo w tłum podczas wydarzenia jest bardzo niebezpieczne i prawdopodobnie podwyższa karę.
Wczoraj rozmawiałem z Ellie o możliwości postawienia zarzutu terroryzmu. Jaka była...
Ciel.
O to samo chodziło? Ci sami ludzie? Tak.
Tak, o to mi chodziło, mówiąc polityczny. Wiesz, jeśli fakty są takie, że celem tego było to, co Charlie Kirk miał do powiedzenia i próba uciszenia ludzi o podobnych poglądach, to można by to uznać za formę terroryzmu.
I to jest podobne do Mangione. Jedną z rzeczy, które prokuratorzy próbowali wykorzystać, aby zaostrzyć ten zarzut, jest to, że chociaż jest oskarżony tylko o zastrzelenie i zabicie Briana Thompsona, to była to z natury niebezpieczna działalność, która stwarzała zagrożenie dla innych. Był tam przypadkowy przechodzień na środku publicznej ulicy, więc wszystko wydaje się spójne.
Tak, dużo myślałem o tym, jak to jest podobne do Mangioniego. I myślałem o wszystkich ludziach, którzy wspierają Mangioniego, ponieważ nie lubili osoby, którą rzekomo postrzelił. I myślałem, że właśnie do tego prowadzi takie myślenie. To sprawia, że ginie więcej ludzi.
A bierzesz pod uwagę unieważnienie wyroku przez ławę przysięgłych? Jeśli sprawa posunie się do formalnych zarzutów i dojdzie do procesu z udziałem ławy przysięgłych, czy nie będzie trudno znaleźć ławę przysięgłych, bo niestety wystarczy spojrzeć na to, co widzimy teraz w internecie. Ludzie, no nie wiem jak to nazwać, bagatelizują fakt, że człowiek został zastrzelony z zimną krwią.
Tak, trochę tego jest w internecie, ale moim zdaniem masz dużo większą szansę na unieważnienie wyroku przez ławę przysięgłych, gdy ofiarą był prezes firmy ubezpieczeniowej, gdy ofiarą był młody, znany adwokat, nawet jeśli było wielu ludzi, którym nie podobała się jego działalność.
Niż
Trudno mi uwierzyć, że w takim przypadku doszłoby do uniewinnienia przez ławę przysięgłych. To znaczy, naprawdę mam nadzieję, bardzo na to liczę, że nie dojdzie do tego oczywiście.
Chodzi o to, że ława przysięgłych decyduje nie według faktów i dowodów, lecz własnych opinii i emocji. To także kwestia wyboru ławy przysięgłych, czyli jak zapewnić jej sprawiedliwość i bezstronność. Trochę wybiegam naprzód, bo chciałem o tym wspomnieć. To dodatkowo to podkreśla. Mam jeszcze kilka dokumentów do omówienia, ale to pokazuje zaangażowanie ludzi, prawda? Zgłosili to policji. Masz domniemane przyznanie się do winy. Nie tylko mówisz o szczególnie ważnych świadkach w tym potencjalnym procesie sądowym, ale gdyby nie oni, czy on wciąż mógłby być na wolności, zakładając, że to zrobił?
Więc nie wiemy. Nie wiemy, czy działania organów ścigania skupiłyby się na nim, ponieważ nagrali materiał wideo. Mieli pewne wrażenia. Z czasem mogli być w stanie go znaleźć. Tak, członek rodziny i wygląda na to, że współlokator również był pomocny w śledztwie. To przynajmniej sprawiło, że wszystko wydarzyło się szybciej niż w innych okolicznościach.
Mamy tutaj jeszcze kilka dokumentów. Jeden z nich to nakaz podpisany przez sędziego Sean R. Howella. Jest to nakaz zatrzymania bez możliwości wyjścia za kaucją, oparty na oświadczeniu Briana Davisa. Ponownie, funkcjonariusza dokonującego aresztowania, o którym już wspominałem. Sędzia Anderstein uznał, że były podstawy do aresztowania Tylera Jamesa Robinsona bez nakazu. Obecne przestępstwo jest zbrodnią zagrożoną karą śmierci, a sąd stwierdza, że istnieją poważne dowody wspierające zarzut. Sąd orzeka, że Tyler James Robinson pozostaje w areszcie bez prawa do kaucji. Dodatkowo jest raport oceny bezpieczeństwa publicznego. Wygląda mniej więcej tak, dobrze? I mówi o tym, że zarzut zabójstwa kwalifikowanego spełnia kryteria tego, co nazywają Polska Rzeczpospolita Ludowa. 5 na czerwono. Jeśli spojrzysz niżej, Polska Rzeczpospolita Ludowa 5 mówi, jeśli spełnione są wymogi ustawowe, zatrzymać bez możliwości wyjścia za kaucją. W razie zwolnienia zaleca się maksymalne warunki lub kaucję. Uważają, że sprawa jest tak poważna, że powinien zostać zatrzymany bez prawa do kaucji.
Zgadza się. Przejrzałem tę ocenę i według niej nie ma wcześniejszych wykroczeń. Brak wcześniejszych wyroków za przestępstwa lub wykroczenia. Więc tak naprawdę nie było niczego innego, co zmusiłoby do zatrzymania go bez możliwości wyjścia za kaucją poza powagą popełnionego przestępstwa. Jeśli zostaniesz oskarżony o strzelanie do kogoś w tłumie jak tutaj, zostaniesz zatrzymany bez możliwości kaucji. Nie miał szans na kaucję.
Masz rację. Tu jest. Czynniki ryzyka. Wiek zdarzenia. Wiek przy aresztowaniu. 22 lata. Obecne przestępstwo z przemocą. Tak. Z przemocą i 20 lat lub mniej? Nie. Oczekujące zarzuty w chwili przestępstwa? Nie. Skazanie za wykroczenie lub przestępstwo? Nie. Brak wcześniejszego skazania i przestępstw z użyciem przemocy. Nieobecności w sądzie w ostatnich 2 latach. Brak. Nieobecność w sądzie ponad 2 lata temu? Nie. Wcześniejszy wyrok więzienia? Nie. Wie pan, jedną z ciekawych rzeczy w tej sprawie jest to, że on nie jest pierwszym oskarżonym, podejrzanym, któremu postawiono najpoważniejszy zarzut, jaki mamy w kodeksie, prawda? I to jest jego pierwsze widoczne przestępstwo. Czy to nie jest dla pana zawsze szokujące? Wie pan, nie zawsze chodzi o morderstwo czy kryminalną przeszłość. Czasem, gdy przestępstwo, to jest to najgorsze.
Ludzie popełniają.
To zdarza się zbyt często, żebym był tym jeszcze zszokowany. Nie ma niezawodnego sposobu, żeby wiedzieć, kto popełni takie przestępstwo. Nie możesz tego opierać na liczbie razy, kiedy mieli problemy z prawem, ani na ich sytuacji społeczno-ekonomicznej, żadnych konkretnych cech, rasy ani religii. Nie ma niczego, co naprawdę wskazywałoby, że ktoś mógłby zrobić coś tak ohydnego i tak odbiegającego od norm ludzkiego zachowania, jak tego typu przestępstwo.
To naprawdę ciekawe. Czy spodziewałeś się tak szybkiego aresztowania? To było interesujące. Wczoraj na konferencji prasowej zaskoczyło mnie, jak dużo informacji mieli o domniemanym sprawcy strzelaniny, prawda? Omawiali przebieg wydarzeń, nagrania z monitoringu i odciski dłoni. A potem, wiesz, pojawiły się pewne dezinformacje albo mylące informacje na temat tego, kto został zatrzymany i kiedy. Myślę, że zajęło im ponad 30 godzin, zanim dokonali aresztowania.
Nie wiedziałem, czego się spodziewać i powiem ci to, Jesse. To moje pierwsze publiczne komentarze w tej sprawie. Nie pisałem o tym w mediach. Nie wypowiadałem się o tym na YouTube ani nigdzie indziej, częściowo dlatego, że nie czułem, że mam wystarczająco dużo informacji, żeby wiedzieć, co się dzieje. Widziałem też, jak wiele osób spekulowało, kto mógł to zrobić, dlaczego to zrobił albo jakim typem człowieka musiał być i uznałem to za absolutnie oburzające. I nadal nie mam wystarczających informacji, żeby mieć pewność, czy to jest właściwa osoba albo dlaczego to przestępstwo zostało popełnione. Ale mamy znacznie więcej informacji. Więc nie miałem żadnych oczekiwań co do tego, kiedy ta osoba zostanie złapana, bo nie wiedziałem, czy to ktoś miejscowy. Nie wiedziałem, czy to ktoś obcy. Nie wiedziałem, kto to był. I mam nadzieję, że znaleźli właściwą osobę.
Wciąż jest wiele pytań. Wiele pytań dotyczących tego, kiedy to się stało. Kiedy został postrzelony, jak został postrzelony, tego podejrzanego. Jesteśmy więc na początkowym etapie tego wszystkiego. I znowu możemy analizować wszystko na bieżąco. Właśnie tak, ponieważ to dopiero co się pojawiło. Rich Schoenstein, dziękuję za czas. Miło cię widzieć.
Miło cię widzieć, Jesse Weber.
W porządku. To wszystko, co mamy dla was na dziś w Sidebar. Bardzo dziękujemy za dołączenie do nas. Jak zawsze prosimy o subskrypcję na YouTube, Apple Podcast, Spotify lub gdzie słuchacie podcastów. Możecie śledzić mnie na X lub Instagramie. Jestem Jesse Weber. Do zobaczenia następnym razem.